Black Edition, czyli submarka Haldorado do połowu dużych karpi. We współpracy z najlepszymi producentami na świecie wspólnie tworzymy sprzęt wędkarski, który reprezentuje profesjonalny poziom i doskonale sprawdza się w połowie dużych karpi. Jednak to już nie tylko wędki, ale także wysokiej jakości sygnalizatory, brań, swingery i kołowrotki. A najnowszym członkiem rodziny jest kolejny profesjonalny kołowrotek Black Edition BC 14000 LCS, czyli duży kołowrotek z wolnym biegiem, a ja zaraz pokażę, co kryje to ozdobne pudełko. Szczególnie dbamy o to, aby wysoka jakość naszych produktów znalazła odzwierciedlenie również w opakowaniu. Chcemy, aby zakup takiego produktu był wyjątkowym doświadczeniem już przy rozpakowywaniu, żeby osoba, która otrzyma go w prezencie, niezależnie od okazji, czerpała przyjemność z samego otwierania, a wszystko to przy niezaprzeczalnej jakości produktu. Kiedy zdejmę tę zewnętrzną papierową obwolutę, która chroni powierzchnię pudełka, pojawia się duże, znacznie większe od standardowego pudełko. Otwiera się je w tym miejscu, ale to też nie jest zwykłe pudełko, ponieważ ta jego powierzchnia jest magnetyczna. Jak widzicie, kiedy puszczam, przywiera, przysysa się do zewnętrznej części pudełka, zamykając je. A kiedy w końcu je otworzę, możemy zajrzeć do środka. Najpierw widzicie płócienny pokrowiec na kołowrotek. W nim też możemy przenosić i transportować nasz kołowrotek. Schemat budowy i pojawia się kołowrotek ukryty w tym pudełku niczym biżuteria. Nazwa Black Edition oznacza zresztą czarną edycję. Ten kołowrotek to czarny, bardzo elegancki model do połowu dużych karpi. Potrzebna jest jeszcze korbka, która ma osobne miejsce w pudełku dla bezpieczeństwa, żeby nie uległa uszkodzeniu. To jest wkręcana korbka, mocuje się ją w ten sposób i właściwie kołowrotek jest gotowy do użycia. To bardzo wytrzymały kołowrotek z 8 łożyskami i wolnym biegiem, którego słusznie brakowało do tej pory w naszej ofercie. Wolny bieg włącza się tą dźwignią, a siłę wolnego biegu reguluje się tym pokrętłem. Jeśli chcemy wyłączyć wolny bieg i wrócić do hamulca głównego, wystarczy pół obrotu korbką, aby zadziałał ustawiony hamulec główny, który jest typu Quick Drag, czyli szybki hamulec. W tym momencie hamulec kołowrotka jest całkowicie dokręcony. Można go poluzować o pół obrotu, a pełen obrót niemal całkowicie go zwalnia, otwiera hamulec kołowrotka. Jest to niezwykle praktyczne podczas holu, pozwala na bardzo szybką reakcję. Praca kołowrotka jest bardzo płynna, bardzo lekko się nim kręci i to nie tylko na sucho, ale również pod obciążeniem. Zawdzięcza to ślimakowemu systemowi posuwu szpuli i 8 odpowiednio rozmieszczonym łożyskom. Dzięki temu jest naprawdę wytrzymały i ma niezwykle mocną konstrukcję.
Pojemność standardowej szpuli to 500 metrów żyłki 0,30, ale w pudełku znajduje się też szpula zapasowa typu Deep Spool, której pojemność to już 880 metrów żyłki 0,30. Co sądzicie o tym kołowrotku na pierwszy rzut oka? Podoba Wam się? Chętnie byście go wypróbowali, używali? A może zbliżają się święta? Przyjęlibyście taki kołowrotek jako prezent gwiazdkowy? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie na pierwszy rzut oka. Używalibyście go? Wypróbowalibyście? Napiszcie w komentarzu, co o nim myślicie.